Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Wojciech.
No to wieczór.
Chłopcy jak walczyki pogoleni.
Po strzyżeniu, przepraszam.
U fryzjera byliście, tak?
Tak.
Gdzie ten fryzjer? Ładnie, ładnie.
On mieści się na Słonecznikowej 17.
Pokaż, równiutko. No równiutko, elegancko. A Wojtek, ty trochę inaczej patrzę.
O, ja nożyczkami
Pokaż swoją fryzurę. U ciebie nożyczkami. Tutaj ścieniowane.
na samym początku tą maszynką, a później nożyczkami. Całe te grzyby.
No właśnie widzę, ty inaczej, tak po młodzieżowo.
No bo to...
No bo ty młodszy, to i młodzieżowo.
Bo jak ja powiedział,
A ja starszy, to ja po staremu.
że kim ja ogółem jestem, to powiem, ona była zaskoczona.
Kto przyszedł? To we dwóch byliście, tak?
I...
Tak,
Proszę?
We dwóch byliście.
samochodem.
No.
Samochodem kolega zawiózł.
A.
Ale ja byłem zapisany.
No.
A mnie, ja nie...
Ja wszedłem
Ona nie wiedziała, że ja mieszkam.
Z nim razem, tak?
i
No. A mówię, ja słyszałem, on mi tylko był.
wyszła fryzjerka, pani Edyta, i ja mówię, ja nazywam się Krzysztof Kononowicz. U pani jestem zapisany do strzyżenia. Tak, proszę siadać.
To ona pewnie na baczność od razu.
Proszę siadać na fotel.
No,
Ja siadam, ale mówię, ten pan też. Ale nie jest zapisany. Ja mówię, oprzyżę panią, oprzyżę. O, poprosiłem i Wojtko przygła. I co? Mogę podać godziny.
bo to się zapisuje i kiedy się zajedzie.
Poniedziałek, środa, piątek od godziny 10 do 18. Wtorek, czwartek od 9 do 17. Sobota od 9 do 14. Słonecznikowa 17.
Ale samo strzyżenie tam, czy coś jeszcze?
Samo strzyżenie.
Nic więcej.
Nie wiem. Zaraz zobaczę, co na wizytówce pisze. Fryzjer męski tylko pisze.
Czyli męskie.
Mogę telefon podać.
Nie, telefonu nie podawaj.
Właśnie.
Nie, bo to chyba do zakładu.
Ale nie wolno.
Nie można telefonu podawać.
No nie, nie.
I powiem, bardzo zapraszam, bardzo pani miła, pani Edytka. Dziękuję pani Edytko, że pani mnie postrzygła.
A wiele zapłaciłeś, Krzyśku?
Co?
Wiele zapłaciłeś.
10 złotych.
10 zł tylko, tak?
Tak. Bo ja strzyżę się po staremu, nie tam modeluję, że tam nożyczkami i tak dalej. Nie, ja,
No ty starszej daty człowiek już.
no starszy daty człowiek, no a Wojtek młodszy to młodszej daty.
Wojtek młodszy to...
Bo ja to major.
Modeluję sobie.
A ty Wojtek ile zapłaciłeś?
Mi to bardziej 32.
32.
Bo tu kurwa Nożyczkami to nie maszynką.
No maszynką tylko chyba podgoliła.
Tak, boki.
Boki, a górę nożyczkami.
A to nożyczkami.
Krawieckimi.
Tak.
No.
Ja żebym chciał, to też by powiedział pomodelować, ale u mnie mało było włosów. Ja zawsze będę strzyc się tak jak na trójkę, tak jak strzygłem się i nadal będę po męsku.
Tak po męsku, nie? Rach, ciach, ciach, szybko i zadychę.
Tak. <laughs> I do domku i fajnie. No. I będę zaczął do pani Edytki chodzić. Mam telefon, będę się dzwonić, zapisywać się, będę jeździć i będę tam strzyc się. Nie będę dopuszczać włosów długich, żeby, bo jest gorąco, piekielnie. No, teraz trochę popadało. To trochę lżej jest. Ten.
A ty, Wojtek, widzę lajta robiłeś?
Tak.
Na opłaty?
No, w mieszkaniu. Mieszkaniowe.
I
Tutaj, mieszkaniowe.
Tak. No to ja wszystko płacę.
No właśnie, nie wiem.
Ja po prostu 3 lata on za światło ani złotówki nie dał mi.
powiem, dziękuję bardzo dla pani Edytki, że obstrzygła mnie. Pięknie, ładnie. Wspaniale. Ale widziałem, wiesz co widziałem? U jej wystawę starodawnych narzędzi fryzjerskich. Tak jak maszynki do strzyżenia, brzytwy do golenia, pędzelki, nie pędzelki, maszynki do golenia, żyletkowe, nie żyletkowe. Brzytwy widziałem nawet różnego rodzaju, jak mężczyźni starodawni się golili się wiszą. Ładna, piękna wystawa jest.
O, jaki tam salon fajny, kurwa, mówię. A jak dziękowała, jak ja rozmawiałem kulturalnie.
A młoda ta pani?
A, no młoda.
Taka do...
Znaczy to młoda, z 30 lat.
No to o.
Sam raz taka.
Ale umie strzyc, jak nie wiem, pięknie strzyże i tak dalej. Ale jeszcze chciałem powiedzieć jednego człowieka przy okazji, który parę dni mieszkał u nas, Kuba.
A co ty do niego znowu?
Taki człowiek mieszkał,
Bo on pranie wieszał całe te wszystko i po prostu tam bałagan mu narobił.
W tamtym pokoju, tak?
Nie w pokoju, tylko na strychu.
nie, na strychu.
Porozwalał.
I Kubo, dlaczego ty tak robiłeś? Że zrobiłeś na strychu moim,
No, tak samo nagrywał głupoty, podrzucał w śmietnikach, kurwa, śmiecie, nie śmiecie, całe te wszystko.
nawet zniszczyłeś ten, co przysłał wiatrak, duży na nóżce połamałeś. Rączkę połamałeś, która przykręca się całą mechanizację wiatraka.
No i co w związku z tym?
Trzeba nie patrzeć, Po hurtowniach jechać, odkręcać tą część.
A skąd ty wiesz, że na górze tam porozrzucane są rzeczy?
No był dzisiaj,
Co?
Byłeś dzisiaj na górze?
ciuchy.
Dziś byłem na strychu, bo nosiłem
Ciuchy tam
A.
ubranie swoje, bo deszcz popadał i myślałem, że dalej będzie padać, i myślę, na strychu pod blachą wyschnie. Parę dni powisi i wyschnie.
No i posechło to.
Ja zasnąłem, ono już było prawie suche, ale powiem, zasnąłem, a Wojtek mnie nie zbudził i deszczyk Pan Jezus pokropił, poświęcił wodą święconą.
Deszcz zaczął padać.
Ubrania.
Ubrania.
Nachy.
No i powiem, Kubo, spałeś, wiesz, w którym pokoju, zginęło nawet nakrycie, wersalki czerwone. Jesteś, Kubo, niedobrym człowiekiem, który kradł, niszczył moje mienie. Mówiłeś, że przyszłeś mnie pomagać za darmo. To tak pomoc? Chciałem tobie podziękować za taką pomoc. Dziękuję bardzo, Kubo. Kubo, wspomnisz jeszcze mnie nie raz. Nie chcę ciebie rugać, wyzywać wulgarnie, ale ze twojej strony powiem, Kubo, nieładnie tak. Nieładnie tak niszczyć czyje mienie na strychu. Kontrolować, gdzie co jest, gdzie co się znajduje. Walizki z ubraniami były przewrócone. Nawet patrzyłeś, bo byli na leżaku komina, miski tam postawiona, taka duża aluminiowa. To nawet tam patrzyłeś, zaglądałeś do drzwiczki, były otwarte. Dobrze, ja dzisiaj zaszłem, bo żeby rozpaliłem piec, to poszłoby cała chata z dymem. Dlaczego ty tak zrobiłeś, Kubo?
Ale to dawno już było, a ty w piecu paliłeś i nic nie poszło z dymem.
Nie. To teraz, bo było zamknięte. Było zamknięte.
No to może sama miska ta się przewróciła.
Nie. Sama miska się nie przewróci.
A może jakiś duch?
Jaki duch?
Nie wiem.
Ty już oczy nastawiasz.
Bo boję się, no.
Boisz się.
No bo Kuby już dawno nie ma. A co tobie tak taczą o tego Kubę?
Gdzie?
No tutaj u ciebie już dawno nie ma Kuby.
Nie ma, bo Wojtek i ten. I ty jego przegnałeś. Pamiętasz może?
A, to wtedy, co z poduszką, co tam spał.
Pamiętam. No.
A ja pamiętasz, jak ja powiedział?
I właśnie ty, Kubo, jesteś niegrzeczny. Rewidowałeś mój strych. Nie mogłem dojść, wejść pod schodami, bo jeszcze dochodziłem do zdrowia. To twoja była okazja. Plecakiem wynosić rzeczy, które są dobre, a złe rzeczy pozostawiać. Ale zobaczyłeś, że tam same, może szukałeś, tak jak wariaci pisali, że mama na strychu leży. To może patrzyłeś, gdzie mama leży, nagrywałeś strych. Dziękuję ci bardzo za to, Kubo. Może ty donosiłeś do policji, wszędzie po cichu, że miałem cierpienie, biedę i zgryzotę. Że musiałem po sądach ciągać się, ale i tak przegrali oni i ty przegrałeś. Nie pokazałeś się nawet na sprawie.
A myślisz, że to on? Nie.
Tak to ja ci powiem otwarcie, bo moje serce przeczuwa. A moje serce już raz ty przegrałeś, Jacku.
No przegrałem.
O teraz to by wygrałeś.
Teraz to by wygrałeś, no.
Nie wiedziałeś kiedy strzelić w dziesiątkę. W wojsku nie byłeś.
No nie.
I powiem tobie, że
Ty, a ponoć Krzysiek do wojska nie brali, bo teraz już nie biorą do wojska, nie?
to bardzo źle, ale będą brali.
Ale kiedyś, ja tak słyszałem, nie wiem, czy to prawda. Ty starszy jesteś, to może wiesz, nie?
No.
Bo kiedyś taki ktoś znajomy do mnie mówił, że z jednym jajem to nie biorą.
Tak?
On miał jedno jądro, nie? I nie wzięli.
No.
To prawda?
Nie wiem, to była komisja lekarska i kwalifikowała.
No to, a co to z jednym jajem nie można iść?
Nie wiem, ale jak on jest inwalida,
Ja no... A co, z jednym jajem to inwalida?
a ty widziałeś z jednym jajkiem mężczyznę?
A co to? A psa nie wziął? A pies bez jaj na przykład jest, nie?
Co?
A jak psy bez jaj, to co, inwalida?
Ale kto? Psy?
No psy na przykład użynają jajka. Kastrują.
Ale przepraszam bardzo.
No to co mówi, że inwalida?
Ale przepraszam bardzo. Co zwierzę, nie przyrównujmy zwierzęta do człowieka.
Bo człowiek ma...
Nie. No tak, no masz rację, no masz rację.
Człowiek ma inną postać, ma inny pomysł stworzony jest inaczej i tak dalej. Człowiek bez dwóch jajek, jak...
No to bez dwóch, ale bez jednego ja mówię.
Ale przepraszam bardzo, właśnie bez niego jajka nie może żyć.
No jak to nie może żyć?
Nie może.
A co ty gadasz?
Nie może.
Wojtek, co on mówi?
Nie może.
No.
Nie może.
Może.
Nie może. To daj ci jajko jedno zabiorę. <laughs>
A ty masz swoje.
A widzisz, nie chcesz oddać.
No ale to ja nie mówię, że oddać, no ale są takie przypadki, że na przykład jedno ma.
Nie było takiego, nie słyszałem jeszcze na świecie, żeby człowiek był z jednym jajkiem.
Są takie przypadki, Krzysiek, są.
Nie ma.
No są, no.
Przestań, przestań człowieku mnie oszukiwać, okłamywać.
O. No Krzysiek, no tak samo może być bez ręki chłop. Może być bez nogi.
Co ręka, a co ten.
No. No jajo, a co jajo? To samo co narząd.
Nie. Przestań, o to już przestańmy mówić. Bo mnie wariata robisz.
Absolutnie nie.
Nie ma. Nie ma.
Nie ma takich ludzi.
Nie ma. I ci powiem, że Kubo, wrócę do Kuby. Jak może rodzice twoje usłyszą, że tak nawyrabiałeś u mnie na strychu, zrobiłeś burdel, ale ja już trochę uporządkowałem. Zrobiłeś nie wiadomo co. Szukałeś może złota, srebra, brylantów. Wiesz co, człowieku, Kuba, przyjedź i napraw ten wiatrak. Ale ja nie potrzebuję ciebie, żeby ty naprawiał. Ja sam naprawię. Sam naprawię ten wiatrak. Dokupię tą część i sam zrobię. Ale nie chcę, żeby takiego człowieka widzieć, który niszczy cudze mienie. Co? Moje mienie komu przeszkadza wszędzie dla was? Pytam was.
A ja to, Krzysiek, nie obstawiałbym jego.
Pytam was. Co moje mienie dla was przeszkadza? Co mój dom przeszkadza dla was? Moja posiadłość. Po moich ukochanych rodzicach. Po babci, dziadku, mamusi, tatusiu, braciszku kochanym.
Ja to stawiam na duchy.
I powiem to, przestań ty tymi duchami.
Właśnie, nie gadaj taki głupot.
No ale kurde.
Duchów się nie boję.
No to ty się nie boisz, a ja się boję. No.
Ciebie można byle czym nastraszyć.
Duchami na pewno.
Co?
Duchami to na pewno.
To na razie zakończymy tym i będzie drugi film.
Ja wierzę w Boga.
Powiem tobie sprawiedliwą rzecz.
Dobra.